Halo, ktoś pukał. Właśnie tu jestem, bo ktoś puka, jak widzicie. Nie ma. Stój! Zostaj! Chodź tu! Chodź tu! Szafy mi nie przewalaj! Wróć! Wróć! Co ty robisz? O, przyjazny jesteś? Ciekawe. On mówi? Bardzo ciekawe. Ty, pingwin w moim domu. Lol.
Cześć widzowie. Dajcie lajka i suba.
O, ty!
Cześć. A to chyba się.
Dobra, a propos tego, kim jesteś?
Pingwinem.
Jakie nazwisko?
Pingwinowski.
Aha, ciekawe. A z jakiego jesteś kraju czy kontynentu?
Antarktydy.
A z jakiego miasta?
Na Antarktydzie nie ma miast.
Kto ty jesteś?
Pingwinek słodki.
Jaki znak twój?
Antarktyda na oceanie.
Gdzie ty mieszkasz?
Na Antarktydzie.
Hmm. A czym się bronisz?
No, swoim dziobem.
<laughs> Ciekawe.
Dziób, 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 dziób.
O!
Dziób.
Ja.
Dziób, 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 dziób.
Czekajcie, czekajcie. Dobra, było widać tu.
Cie, cie, cie.
Dobra, Pingwinowski, a co porobimy?
Nie wiem.
Może ze mną coś zagrać?
Poza tym też mało widzę, bo jestem przyzwyczajony do takich wiatrów, do zamieść, do śniegu, a...
Dobra, a... Dobra.
Tak.
Czy coś zagramy?
Mm, mo... Tak!
Dobra. No i co? Może pójść po coś, ja mam dwa tablety.
Może w Robloxa.
Ja mam dwa tablety, jakbyś pan Pingwinowski nie wiedział. Możesz ze mną zagrać dosłownie.
Może, może zagramy w Robloxa.
No kurwa, no ław sobie innego.
Wchodzisz już?
W Brawla może? Nie, w Robloxa.
Ej, nie przeklinaj przy widzach.
Kurwa. A no w sumie, sorry widzowie. Ja to...
On chyba jest uzależniony od psów.
Nie wiem, co klikuję.
Dobra, jesteś w Robloxie? No to ja już idę.
Nie, nie jestem. Dobra. No to ja sobie tu jestem. No dobra. W Robloxie zagramy z tym pingwinem w następnym odcinku, a wy się trzymajcie. Co jest?
Już jest.